ty dziewczyny, są bardzo troski już, tak? Czemu? Tak mniej więcej śpi. Aha. Aha, mniej więcej śpi? No tak, chyba było też. Jedynka. jest poprawa, prawej stronie. Dobra, najmniejszej. Oliwia, tak? Mhm. Tak. Tam siódemka siedemka zmienia kolor włosów. Powróciłam naturalnie. To jest naturalne tylko? Nie. To dobrze. Które startowały? Nie. Mogę przedemną zrobić wiem, Nie, jeszcze się raz. Gdzie byłaś na castingu? W Rumi. A... A trójka była gdzieś? Pierwszy raz jest? Byłam, a nie. Trójka? Pierwszy raz, tak? Dwójka <głosny> <głosny> była chyba, jeśli nie wiesz, <głosny> tak? Czy Też pierwszy raz? Nie, <głosny> nie, tak? była, nie, tak? Tak. nie była. była. Ty byłaś gdzie? Była. Ja zyrała. byłam dwa lata temu w Kościerzynie. A jedynka <głosny> z mislata, chyba, <my głosny> Tak? Tak. Lumia? Tak. No i tak. Świetnie, Na No tak. No tak. to jest mis. Od nas skoczynia. Mis. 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 ale poszła na koniec. Czyżby była mis, tak? Tak. No tak. właśnie.

Wszystko podobno. Dobra, dziewczyny, tak, weźcie, stańcie równo, bo chodzi o to, bo myśmy zaraz w kolejności ustawili nas, prawda? Yy, dobrze, czwórka zmieni się z piątką, ale numerki no, nie zmieniajcie, to się przystarczy, tak? Dobra? dobra, trójka przejdzie dalej jeszcze, yy, przejdź z piątką się zamieni. No? I dwójka jeszcze przejdzie, przed piątką, za piątką. Nie, nie, nie tu, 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 przed trójką. No, zobaczcie, e, zobaczcie. Michał, zobaczcie, ten patrz, śpiew. No, stańcie tak z numerkami boczkiem. Tutaj. Szy, ja? ja się Marku nie zgodzę. Akurat. Ja też. Tak boczkiem stańcie, dosuńcie się bliżej. Cofnijcie się. dwójeczkę cofnij. Dobra i teraz zamieńcie się numer, numer, dobra, numerkami, szybciutko. Jeden, Dobre. dwa, trzy. Nie teraz będzie zamieszany, bo spokojnie. Pięć? Dobrze, ale my to zawsze przedstawimy. Gdzie jest Kamila? Gdzie Kamila poszedł dyskutować? Weź ją po prostu tutaj. A no. no to ja wrobię. To zamieniamy. No dodaję. To ja Tak bardziej do mnie? Tak brać do mnie? Przodem. No, do, Przodem przod, do mnie bardziej? Przody, nie, nie. O tak, o tak. No. Głowa to zbliża do mnie. A, czy już tam? Zobaczymy. Oliwia. Masz takie Jeszcze no? Dobrze, cztery. Okay. Może ma? nie stało. Czy nie? Panie cztery. Nie, stańcie, nie, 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 tak się Tak stańcie, normalnie. jakbyś no, to, to zrobili. Chłóleczka się dochęcą i uśmiechaj się, bo taka poważna jest, że jakbyś, jakbyś maturę zdawała. No, o, zobacz, o, piątkę. Co ty? <noise> o. No odeszłam, bo pan tutaj twórcy chciał zlecować. możecie pani właśnie tak z jednak to dostanąć. Zobaczmy, to tak, jak, jak trójeczka. Są one są kamitami? ten. Tak, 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 tak. No, teraz zmierzimy na wszystkie. Zmienia. Tak. Pomierzone są. Wszystkie... Stoję ką, pamięć nie patrzaną. Jeszcze raz. Mhm. Które, dost teraz, które dostały kostiumy kąpielowe w Skarżewach? Kto ma? Kto ma na sobie te? Tak? Azulena? Azulena. Kto ma Azuleny kostium? Szóstka, masz Azuleny? Siedemka. Ale nie, dobra. Ty masz Azuleny, a szóstka też nie Azuleny? Nie, ale masz do... To są prywatne wasze, tak? Tak. Natalia, ty masz azuleny na sobie. Nie, prywatnie. prywatne. ale Azulenę masz. Mam. Nie, dostaniecie i tak wszyscy nowe. Siedem. No tak, dobra, 7. Co fotografowaliśmy? No dobra, to się przebierajcie teraz w kółce, macie sukienki, tak, to, to, no to jak mogę prosić, dobra, te numery już trzymacie, tak, dobra.